Cześć, witam Was. Jesteśmy w parku linowym ABlandia i będziemy testować trasę juniora z Maxem już o dwa lata starszym, tak? I wracamy na naszą ulubioną trasę siatkową, zaczynając od kaczych łapek, tak? Kacze łapki? Haha, tu będą okręgi. No. I wysoko nóżki. O, a ty, ty dołem, jak zawsze.
Teraz
Co, co, co to za przeszkoda, Masiu?
ja zawsze tak robię, bo jest trudna.
Tak, ty... Ty zawsze tak robisz. No ładnie. To co to za testy? Tak? No. Patrz, Masiu, co jest za tobą. Za tobą. Patrz, mamy zjeżdżalnię, ale później będziesz zjeżdżać. Fajny ten, a my trasy teraz. Tu makarony. Masio ominął makarona. I bokser, o. Uwielbiamy boksera, tak?
Ja po prostu pójdę do Żeby
Te siatką. Ja po... będę uderzał w tego. No, mamy spory park. Tutaj strefa juniora. Mogą dzieciaki od trzech do dwunastu lat. No ja tymczasowo mam dwanaście lat, żeby móc wejść na tą trasę. <laughs> Fajna siatka, tak?
O,
O, szachownica. Pięknie. Młody to już mi ucieka, kiedyś nadążałem za nim. Teraz to już biega. O, mostek, jaki fajny mostek. I kolejna zjeżdżalnia. Kulki są! Pamiętam, jak tu wpadałeś w te kulki. Tak jest. No.
teraz padnę.
Teraz padniesz do kulek. Opa! <laughs>
Dwa.
Tak? O! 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 No dobra, idziemy dalej może, co? Pokażemy innym, jak, jak park wygląda. Co? No, chodź.
Ale
No. Chodź dalej i później wrócimy tutaj. O, ty tarzaczu. No, dzieci mają tutaj naprawdę frajdę. Można go zostawiać na dwie trzy godziny i tutaj będzie, no jak zwykle, musi posprzątać. Bardzo ładnie. No to jedziemy dalej. Tunel chomika, tak? Ja się zmieszczę?
Na, na kolanach.
<laughs> Za dużo zjadłeś.
Za dużo zjadłem?
Tak.
No ładnie. Ty też kiedyś za dużo zjesz. <laughs> Dobra, kłodę mamy teraz.
Muszę tutaj się trzymać.
No. Dasz radę. No. To daj rękę, to ja ci pomogę.
Nie.
A tak chcesz przechodzić? Nie ma problemu. <laughs> Najważniejsze, żeby przejść, tak? Po to jest przeszkoda. Jak ją przejdziemy, no to już nasza sprawa. Super!
O,
Można w różne sposoby przechodzić przeszkodę, tak?
tam jest znów pajęczyna.
Znów pajęczyna. O, masz znowu pajęczynę.
Zrobią sobie pająk.
<laughs> Pięknie. Tak jest, yeah. Sporo mamy przeszkód. Najlepsze są kuleczki. Masiu bardzo dobrze zapamiętał kulki, że tu są. Tak, o, tu mamy tunel siatki. Taki spory.
Jaki tu nie?
Tak. I co, koniec, tak? Bo tu jest już wejście. No. No to kończymy.
O, teraz,
Na razie, do zobaczenia. Hej.
teraz ja inną.